Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj film ze szklarni o bananach. Pokażę Wam, w jakiej są formie po tych ferelnych przymrozkach. Ale na początek banan, który dzisiaj do mnie przyszedł. Ensete montbeliardii. Przesyłka z Holandii za pośrednictwem kolegi Jacka. No to może parę słów o nim. Rośnie podobnie jak Ensete Maurelii. Tyle tylko, że jest bardziej smuklejszy, wyższy, liście podłużne. Nie da się go wysiać. Stworzony w laboratorium dla celów kolekcjonerskich. Jedyne uzyskanie jakichś sadzonek to podobnie jak ten, poprzez podział bulwy. Taka mała sadzoneczka. No i właśnie chciałem się pochwalić, że kolejny dotarł i zasilił moją kolekcję. No a co u pozostałych bananów? Mroziło przez 3 noce. Było po minus 3, minus 4 stopnie. Nie był to przymrozek jakiś delikatny nad ranem, tylko to już minus 4 dla bananów to już taki solidny mróz. No i długość trwania tego mrozu przez 9, a nawet 10 godzin w nocy. Także patrzcie, każdy jeden banan. Tutaj ten film jest po to, żeby trochę uspokoić co niektórych, że banany żyją. Ten wysunął się, no naprawdę, ze 20 cm. To jest Aruna halensis. Patrzcie, pooznaczałem sobie wszystkie, no bo wiadomo, nie ma liści. Ciężko by było po samych pniakach rozpoznać. Sikkimensis. Dobre 15 cm. Tutaj kolejny Aruna halensis. Tak w ogóle to trzy takie najwyższe banany. Tak wygląda największy Bengal Tiger. Też widzicie, coś tutaj się już wysunęło. Sam pniak 2 metry. Za nim stoi ten oto Aruna halensis 2 metry. Dalej dwumetrowy pniak jest jeszcze u Yunnanensis. Jeszcze mam dwa banany, które osiągnęły te rozmiary. Jest to Musa textilis, który jest jeszcze w gruncie. Jeszcze go nie przyniosłem. No i Basio, który też zostanie wykopany i przyniesiony tutaj do szklarni, osiągnął no tak na oko ponad 2 metry samego pniaka. No a resztę to takie po 1,50 m, 1,60 m. Sikkimensis zielony 1,60 m. Tutaj dwa mniejsze to są Daiao.
Tutaj mamy Puspanialiae. Ma 1,70 m pniaka, no i patrzcie, coś tutaj się już wysunęło. No i widać, wykręca się kolejny listek, czyli nie jest źle. Taki pniaczek. Charakterystyczne dla tego banana to takie oddzielające się te właśnie te cholewki, jak u Ensete. Ja już kiedyś mówiłem na filmie. Fajny bananek. Tutaj mamy, co to za banan? Właśnie Dwarf Orinoco. Też widać, coś wychodzi zielonego. Możemy to zauważyć. Z takim większym pniakiem jest jeszcze tutaj Red Tiger. Kanny, które zostały wykopane i właśnie tutaj sobie wysychają. Roczny Maureli z podziału, który robił Maciej. Taki urósł. Tutaj mamy po środku Ensete Ventricosum Green. Nie Large Seed, bo Large Seed stoi o tam. Tamten jest dwuletni. Velutina zostawiona z liśćmi, bo gdyby, no ja będę chciał tutaj utrzymać temperaturę około 15 stopni. Gdyby zdecydowała się na jakieś kwitnienie, no to lepiej, żeby te liście miała do poprawnej fotosyntezy. Tutaj taki mniejszy odrost. Zaraz Wam to pokażę. Ładnie tutaj zrobił się różowy. No i w tym miejscu coś zgrubiało. Nie wiem, czy nie będzie chciała właśnie zakwitnąć, albo po prostu wyhamuje i tego kwiatu nie wypuści w tej chwili. Tutaj Maureli, kupa sadzoneczek podsychają, bo są w wielodoniczkach. Wielodoniczki mają małą ilość ziemi. To wszystko biorę, przesadzam sobie w większe. Tak to u mnie wygląda na chwilę obecną. Tamarillo też już trzeba podlać. W ogóle nie wiem, bo teraz ma być 16, nawet 17 stopni w dzień na ten weekend. Zapowiadają. Nie wiem, czy nie dać im trochę wody, bo jednak ziemia tutaj jest wysuszona. Patrzcie, tu jest sucho.
Może by pasowało to podlać. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Trzeba podjąć jakąś decyzję. Tak to na chwilę u mnie, na chwilę obecną wygląda. Bordelon. Tutaj roślinki stoją na kablu grzewczym. Zdejmę. Patrzcie, połowiłem sobie na styropianie kabel. No i doniczkowe rośliny mają ciepełko. Tak wygląda na chwilę obecną. W gruncie stoi jeszcze 10 bananów, które czekają na wykopanie. Na razie mamy bezpieczną pogodę, ciepło, więc jeszcze troszeczkę sobie postoją. To tyle w dzisiejszym filmie. Pozdrawiam, cześć!